Witajcie, moi drodzy, w moim nowym programie. Jeżeli jesteście moimi klientami, to raczej nie jest to panel dedykowany dla Was, to jest panel dedykowany osobom, które myślą o otwarciu własnych placówek dietetycznych, prowadzą własne placówki dietetyczne, marzą o tym, żeby prowadzić własne placówki dietetyczne, nie mają do tego być może odwagi, być może są jakieś obszary, które blokują ich w tym rozwoju, być może stawiacie swoje pierwsze kroki i chcecie zobaczyć, czy ta praca nabierze dynamiki. Ja z Wami się dzielę tutaj swoim kilkunastoletnim doświadczeniem. Myślę, że w branży dietetycznej, jeżeli chodzi o swój rynek, no już mam pewne osiągnięcia i zrobiłam chyba całkiem sporo. Natomiast dzisiaj też wdrażam osoby, które prowadzą placówki dietetyczne, prowadzę mentoringi dla takich osób i też pomagam im prowadzić takie poradnie jak moja, które są najczęściej rekomendowanymi poradniami. A dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym właśnie, w jaki sposób też możecie się kontaktować i komunikować z klientami i jaki jest najczęstszy mit dotyczący pracy w social media. Jakiś czas temu zadałam takie pytanie na moim w ogóle raczkującym i nowym profilu na Instagramie, więc jeżeli korzystacie z Instagrama, to zapraszam Was na poradnia dietetyczna z sukcesem. <laughs> Chyba dobrze powiedziałam, ale jak wpiszecie Kamila Banel, to na 100% znajdziecie mój profil. Ale zadałam takie pytanie. Jak obserwatorzy tego profilu szacują, ile trzeba mieć followersów, żeby móc zacząć sprzedawać swoją usługę w social media? Czyli tutaj zakładamy, że prowadzicie konsultacje dietetyczne. Nie wiem, jakie usługi macie, bo być może układacie jadłospisy, być może prowadzicie konsultacje, być może skalujecie też swoje usługi, czyli prowadzicie jakieś już specjalistyczne szkolenia, ale to już myślę, że raczej nie raczkuje Wasza firma, skoro już zaczynacie edukować też ludzi, ale dam taki przedział. Między 100-200 osób, około 500 osób, czyli więcej między 500 a 1500 osób i powyżej 5000 osób. No i teraz mam pytanie do Was. Jak Wy myślicie, ile mniej więcej trzeba mieć odbiorców, żeby już móc sprzedać pierwsze konsultacje, czyli żebyście mogli mieć kontakt ze swoim klientem, pacjentem, nie wiem, jakim nazewnictwem się też posługujecie. No i teraz zapamiętajcie tą liczbę, która przyszła Wam do głowy. I tutaj abstrahując od wszelakich guru biznesu internetowego, a ja też oglądam różne osoby i powiem, że to, co teraz powiem, nie jest wcale moją subiektywną opinią, tylko widzę, że ona coraz częściej też pojawia się w różnych podcastach.
Nie jest to przedział powyżej 5000 osób, nie jest to przedział powyżej 1000 osób. Oczywiście na takich przedziałach już macie kontakt z klientem, ale już na bazie 100-200 osób, jeżeli Wy dajecie wartość i Wy faktycznie dajecie w swoim konekcie treść informacyjną, treść, która rzeczywiście coś wnosi w społeczeństwo, to już macie bardzo duże zaplecze do tego, żeby móc stawiać pierwsze kroki w swojej branży i móc prowadzić pierwsze konsultacje. I jeżeli blokuje Was wyobrażenie, bo umówmy się, że to jest, jeżeli jesteście osobami, które kończą studia dopiero, albo jesteście osobami, które niedawno skończyły studia, no to podejrzewam, że jednak jakaś część Waszego życia jest spędzana w social media. A social media ma to do siebie, że buduje Wam pewne przekonanie, ale też wpływa w dużym zakresie na Wasze ego, dlatego tak dużo osób ma dzisiaj depresję, bo porównuje swoje życie z życiem innych osób. Jeżeli Wy macie pragnienie, żeby mieć pewne życie branżowe i chcecie odnosić sukcesy zawodowe, a porównujecie się z profilami, które mają 50 tysięcy followersów, no to Wasze ego wtedy zaczyna cierpieć. I teraz powiem Wam, że to jest błąd i ku takiemu pocieszeniu no, zachęcam Was do takiej umiejętności, żeby jednak wybierać profile, które Was inspirują i oczywiście one mogą mieć i 100 tysięcy followersów i to jest spoko, jeżeli to jest coś, co Wam coś daje i coś, co Wam wnosi i korzystacie z tego, to jak najbardziej tak. Ale pierwsze pytanie, które musicie sobie zadać, to to, czy Ty chcesz być celebrytą w internecie, czy Ty chcesz być specjalistą. I oczywiście ja znam specjalistów, którzy mają bardzo duże zasięgi, mają wyskalowane mega te zasięgi. Natomiast znam mnóstwo osób, które nie mają żadnych zasięgów, a mają bardzo duże i bardzo prosperujące gabinety, między innymi gabinety dietetyczne. I social media oczywiście to nie jest jedyna forma kontaktu z klientem. Też mogę Wam powiedzieć o już przy innych nagraniach, z czego warto też korzystać i na co warto też zwrócić uwagę, jak pozyskujecie pierwszego swojego klienta. Natomiast jak ja pracuję z moim zespołem, bo prawdopodobnie wiecie, że jestem koordynatorem w jednej z firm, która zrzesza poradnie dietetyczne i też prowadzę mentoringi dla osób, które akurat trafiły do mojego zespołu i pracują w moim zespole, to widzę, że ten akcent porównywania swoich profili z innymi osobami jest jednak często taką blokadą. A ja chcę Wam powiedzieć taką rzecz, że jeżeli jesteście na etapie, że nie sprzedajecie kursów, to Wy nie obsłużycie No, macie pewien limit do obsłużenia grupy klientów i pewnego limitu nie przeskoczycie. Ja prowadzę około 100 osób w miesiącu, ale to musicie się liczyć z tym, że część moich klientów przychodzi cyklicznie, część moich klientów jest na stabilizacji, część mam takich osób, które mają follow-upy, czyli przychodzą do mnie po zakończonym procesie i cały czas mamy z nimi pewien kontakt. Ale ja też pracuję kilkanaście lat i pracuję stosunkowo intensywnie, ale powiem Wam, że kiedyś pracowałam na bazie 30 osób w miesiącu. I to była już taka baza klientów, że moja poradnia normalnie funkcjonowała i normalnie prosperowała. I myślę, że taka grupa osób dla Was na początek jest na pewno wystarczająca do tego, żebyście, <laughs> wiecie, żeby we wszystkim musi być równowaga. Jeżeli Wy coś dajecie, no to też, żeby była równowaga, to musicie coś w zamian dostać. Czyli generalnie klient Wam płaci, a Wy mu dajecie taką usługę, żeby on osiągnął efekt. I teraz, jeżeli Wy promujecie siebie na social media, no myślę, że mało z Was jest osób takich, które promują, nie wiem, swoje piersi czy swoje pośladki, no chyba że oczywiście chcecie pokazać swoją sylwetkę i inspirować osoby swoją sylwetką, tylko że musicie pamiętać, musicie wiedzieć, kto jest Waszym klientem, no bo jeżeli Waszą klientką jest 40-letnia kobieta, która od 20 lat boryka się z Hashimoto, insulinopornością, zespołem policystycznych jajników i ona no ma trudność z masą ciała, to nie będziecie dla niej inspiracją. Będziecie dla niej wręcz blokadą i czymś, co jest nieosiągalne. Tak samo jak niektórzy celebryci internetowi właśnie są Waszą blokadą i też są dla Was nieosiągalni. I teraz to, do czego Was zachęcam, to pierwsza rzecz jest taka. To, co mówię zawsze moim klientom, ogranicz social media. Przestań siedzieć w tym internecie i czytać wszystkie profile internetowe, bo będziesz mieć po pierwsze przeświadczenie takie, że ludzie już wszystko wiedzą i ta wiedza jest mega dostępna, a prawda jest taka, że Ty to siedzisz i czytasz. Mi osobiście też się wydaje dużo rzeczy oczywistych, w ogóle dużo rzeczy oczywistych z psychologii, z rozwoju osobistego, z dietetyki, ale się okazuje, że podstawy nie są oczywiste dla mojego takiego środowiska zewnętrznego, bo moje wewnętrzne środowisko to są placówki dietetyczne, z którymi jestem zrzeszona, bez nich mam kontakt codziennie, my się codziennie wymieniamy czy przypadkami różnych klientów, czy jakimiś nowinami dietetycznymi, więc my w tym żyjemy. Dla nas to jest normalne, że to jest. I pewnie Wy, jak się konsultujecie z jakimiś koleżankami z dietetyki, no to dla Was pewne rzeczy też są normalne. I to jest też dla Was oczywiste, ale jak pojedziecie do jakiejś ciotki albo zajdziecie na imprezę, To wiecie, to zderzycie się z taką rzeczywistością, że to nie jest normalne. Ja nawet spójrzcie, taki przykład Wam podam. Zobaczcie, ja jestem pod ogromnym wrażeniem fenomenu Kamili Rowińskiej. Ona sprzedaje szkolenia za kilka tysięcy złotych i to są szkolenia, które są powieleniem najbardziej powszechnych książek z rozwoju osobistego, czyli takich książek, które każdy z Was może przeczytać i myślę, że większość, przynajmniej moi znajomi, wszyscy mają, no raczej wszyscy znamy te książki i mnie to zawsze zadziwia, że ludzie mimo wszystko chcą płacić za to, żeby ktoś im wyłożył tą książkę i są pod mega ogromnym wrażeniem tej wiedzy. Oczywiście Kamila Rowińska ma bardzo specyficzną formę też, myślę, że taką trafiającą też wykładania takiej literatury, ale sam aspekt tego, że dla ludzi jest to odkrywcze, jest dla mnie imponujące. I też pokazuje mi, daje mi to taką informację, jak jeszcze dużo rzeczy jest do zagospodarowania na tym rynku i naprawdę dietetyków dla co roku, jeżeli macie też taką myśl, że Boże, tych dietetyków jak psów. Ja, wiecie co, ja jak zaczynałam swoją pracę to i otwierałam swoją pierwszą poradnię dietetyczną, to moja koleżanka <laughs> powiedziała mi wtedy, że no, że ona w życiu by, że ona mnie w ogóle ostrzega przed tym, żebym ja otwierała taką placówkę, bo można sobie przeczytać książkę z dietą, a w ogóle kto będzie w dzisiejszych czasach wydawał pieniądze na dietetyka? Przecież to jest oczywiste, że trzeba mniej jeść, kupić sobie gazetę o odchudzaniu i po prostu więcej ćwiczyć. Dokładnie ta sama osoba była mega nastawiona na to, a my byliśmy w okresie, kiedy kończyliśmy studia obydwie, że jak ona ma tytuł magistra politechniki, magistra inżyniera politechniki, to rynek będzie czekał na nią z otwartymi ramionami. I co się okazało? Że generalnie branża dietetyczna rzeczywiście wtedy nie istniała, ona dopiero raczkowała w Polsce. Jak się spotkałyśmy po latach, to się okazało, że nikogo nie obchodziło to, że ona ma magistra. I powiedziała mi coś takiego, wiesz co, Kamila, ja to teraz żałuję, że nie poszłam w taką branżę, w twoją branżę. Ale wiesz co, tych dietetyków to teraz jak psów. <laughs> Czyli generalnie to jest, wiecie, to jest oczywiście mechanizm taki, który takiego, wiecie, wypierania trochę rzeczywistości, takiego racjonalizowania, dlaczego czegoś nie zrobimy w życiu albo dlaczego nie podejmiemy jakiegoś działania, ale pokazuję Wam to po to, żebyście zobaczyli, jak Wasz mózg racjonalny, jeżeli czegoś się boi, no to będzie sobie tłumaczył pewne zjawiska na rynku. To teraz sobie wyobraźcie, że macie fryzjerki.
No i teraz są fryzjerki, które kończą swoje kursy fryzjerskie i one mówią, no nie, no one nie tworzą gabinetu żadnego, no gabinetów jest jak psów. A przychodzi 50 innych fryzjerek i one mówią, nie, fryzjerstwo jest moją pasją. Ja otworzę gabinet fryzjerski. Będą miały klientów? Oczywiście, że będą miały klientów, bo jedyna różnica między nimi to nie jest rynek lokalny, bo one żyją na tym samym rynku lokalnym, tylko one mają ogromną różnicę w myśleniu i na innych obszarach kładą koncentrację. I teraz, jeżeli Wy obserwujecie w sieci mnóstwo innych dietetyków i macie przeświadczenie, że tych dietetyków tak psów jest dzisiaj po deszczu, to ja daję Wam gwarancję, że po pierwsze, część tych osób w ogóle nie potrafi obsługiwać klienta, bo się w tym zakresie nie szkoli. Część z tych osób, bo sama przebywam w środowisku dietetycznym, to wiem, że to są zawody, które no nie mają być zawodami wykonywanymi w celach zarobkowych. Część to są bogate żony bogatych mężów. Dopiero jest trzecia grupa osób, która rzeczywiście robi to z pasją i wie, że to ich jest praca zawodowa i myśli faktycznie o tym, żeby rozwijać się w branży dietetycznej. Ale nie ma pojęcia, jak to zrobić, bo nie nauczyła się, nie nauczyła się, no nie to, że się nie nauczyła na studiach, po prostu tego na studiach nie było. Jak zarządzać taką placówką, jak prowadzić taką placówkę, jak rozmawiać z tym też ze swoim pacjentem. Ja Wam tu oczywiście będę wrzucać niektóre rzeczy i też będę się z Wami dzielić swoim doświadczeniem, też z pracą z trudnymi pacjentami, z takimi sytuacjami, kiedy możecie dostać, jak to się mówi, w mordę strzelił od klienta. Ja wszystko już chyba przeszłam, naprawdę. Wierzcie mi, że ja już najróżniejsze sytuacje przez kilkanaście lat, pracując na tak dużej grupie klientów, przeszłam i pacjentów, no dużo u nas jest osób z problemami psychicznymi, ale też z poważnymi, ze schizofreniami, z różnymi typami osobowości, <laughs> więc na pewno myślę, że to jest genialny materiał na jakąś książkę w tym zakresie, ale jeżeli już szukacie jakiejś inspiracji, jeżeli chodzi o prowadzenie swojej działalności, szukajcie osób, które robią to i robią to skutecznie i wiecie też, że te placówki przynoszą, po prostu one zarabiają pieniądze, one się rozwijają, bo większość, czego widzicie w internecie, to jest liczba followersów, liczba pustych kont, liczba kont angielskich, amerykańskich. I tutaj niestety muszę Wam obalić kolejny mit, który być może przyda Wam się w social media. Hasztagi naprawdę nie do końca nie działają. Tak jak Wam to też o tym Wam będą mówić guru biznesów online. Poza tym ja oglądam najróżniejszych guru biznesów, sprzedaży i mi znajomi podsyłają też takie rzeczy. No też uczestniczyłam w różnych szkoleniach i szczerze Wam powiem, że dla mnie to jest żenujące. To jest po prostu, to może było spoko w latach 80.
Może to było spoko w latach 90., ale Wy pracujecie z człowiekiem. I ja nie wyobrażam sobie, żeby do mnie przyszedł klient na konsultację, a ja będę na nim stosować chwyty marketingowe, nie wiem, stawiać cenę zamiast konsultacji 150 zł, to dam cenę 137 zł, żeby siódemka była na końcu. Po prostu takie rzeczy nie działają i widzę, jak moja konkurencja korzystała z takiego... Ja sama jestem po studiach z coachingu, ale wiecie, jest coaching i coaching. Na moim rynku, jakbyście zobaczyli coaching, to się dziwię, że ludzie myślą, że to jest hochsztaplerstwo, ale po prostu te firmy się nie porozwijały i jakby nie miały zarąbistych zdjęć, jakby nie miały dużo lajków od znajomych, jakby nie miały dużo poleceń, nie wiem, bo rodzina poleca, tak się nie buduje firmy. Po prostu na tym nie zbudujecie firmy. Firmę zbudujecie na codziennej koronkowej pracy i na dobrej obsłudze pacjenta i przede wszystkim w momencie, kiedy jesteście skuteczni, czyli w momencie, kiedy Wasz pacjent ma wyniki i Wasz pacjent ma efekty. Na tym zbudujecie swoją markę. I wtedy jak pokazujecie efekty klientów, ja przez pierwsze 10 lat pracy, tydzień w tydzień, nikt nie widział mojej gęby. <laughs> I ja wiem, że wstawienie swojej facjaty zawsze buduje jakieś zasięgi, ale moja twarz była niewidoczna, wszyscy widzieli tylko efekty moich klientów. Dzisiaj się pokazuje w social media. Dzisiaj też no, prowadziłam też live, ale to się dopiero zaczęło w COVID-zie i ja też nie miałam, ja przed COVID-em nie miałam fanpage'a w ogóle. Więc, a miałam zawsze bardzo dużą bazę klientów. Czyli jak widzicie, a internet istniał, i Instagram istniał, i Facebook istniał, i mimo wszystko jakoś <laughs> wszystko się spinało i wszystko działało. Więc o tym jeszcze się podzielę, o tym będę z Wami jeszcze rozmawiać w kolejnych odcinkach. Jeżeli kogoś interesuje to, od czego zaczynaliśmy, mamy fajny wywiad z moim kolegą, jak budowaliśmy pierwszą placówkę, pierwsze swoje poradnie dietetyczne, od czego zaczynaliśmy, jak osoby, które są osobami młodymi w ogóle, które nie miały totalnie żadnego zaplecza finansowego, więc jeżeli szukacie inspiracji, to mam nadzieję, że coś z tego wywiadu sobie weźmiecie. A ja Was zapraszam do kolejnego nagrania.